Zrobić. Wchodzimy w aplikację launchera. Launcher. Nie, launcher. Wchodzimy w moje notatki. Tutaj jest taki link, trzeba go kliknąć, ściągnąć. I pojawi się taki oto programik RBR Readbook. Wchodzimy w niego. Ja tu mam przestawione, bo on ogólnie jest tutaj od góry ten pasek, można sobie go przestawić w pionie. Klikamy tutaj ten folder, wybieramy trasę, jaką chcemy. Ja akurat muszę przerobić Pribram, bo jest troszeczkę za szybko przeze mnie zrobiony. Pribram. Ładujemy. Tu już jest mój opis, ale jak chcecie skorzystać z normalnego opisu, no to jest default race, ale ja mam swój. Zasada ogólnie polega na tym, że można sobie puścić
4 prawy, 70.
i on tu już mówi.
5 prawy, 60. 6 lewy przez szczyt, 40.
Puszczamy i on tu mówi. W każdym bądź razie tutaj macie mapkę, możecie ją sobie powiększać i zmniejszać za pomocą scrolla rolki na myszce. I w każdym bądź razie tak.
Siemano.
O, siemano Mario. Oglądasz? <laughs>
Ja się oglądam, tak, oglądam właśnie, patrzę.
No bo patrz Mario, tu chodzi o to, że tak, możesz sobie, bo stary tak jak ten, tak jak ci mówiłem, zobacz, jak jesteś na tej mapie,
No, no.
wybierasz sobie, tu akurat jest dobrze, no przypuśćmy ten punkt, nie? To przytrzymujesz lewy shift i rolką na tym, na myszce sobie sterujesz, lewo, prawo, widzisz, przesuwa się, tylko że z shiftem trzeba trzymać, ciach, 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 ciach.
No, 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 no. Okej. Okej, okej, okej.
Możesz zaznaczyć na przykład dwie rzeczy naraz, tylko też z shiftem i wtedy dwie naraz sobie przesuwasz, nie? To już w zależności od ciebie.
No to spoko. Dobre to.
No, a jak chcesz coś dodać, bo możesz albo to wyjebać, no to zaznaczasz i dajesz delete, nie? Z klawiatury.
No, no, no.
Albo możesz dodać do tego cokolwiek chcesz, no to dajesz, nie wiem, cut na przykład. I masz ciąć, nie ciąć, zacisk, tu masz w chuj tego, nie? Tylko że w zależności od tego, co wybierzesz, jaki jakby przedział komend, który jest, bo on nie bierze ze wszystkiego, tylko z jakiegoś tam przedziału, nie?
No, no.
Jak jest ciąć, to ciąć.
No, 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 no.
I tu możesz dodać naprawdę dużo, że przechodzi w coś tam, uważaj, chłopie, tam jest tyle opisu, ja myślałem, żeby to samemu nagrywać, ale to jest bzdura, bo tu stary jest nawet za krzakiem, przez krzaki człowieku. Nie wiadomo co tam, jest naprawdę bardzo dużo komend, wiesz?
Aha, okej.
A ja tylko muszę to poprawić, bo kurwa za szybko.
Ja,
Znaczy nie jest za szybko, bo jak sobie ustawię notatki w RBR-ze na środku, Tego, wiesz, kiedy ma ci mówić z wyprzedzeniem, to jest ok, no ale w porównaniu z innymi, które są porobione, no to już będzie dla mnie za późno, dlatego muszę to, wiesz, poprzesuwać, żeby było ok, nie?
No, no. No tak. Ja w ogóle znalazłem, że w ogóle są pliki, które są nagrane, a nie używane. Że to też jest na przykład, no to też jest ciekawe.
Ta.
Tylko właśnie nie, zastanawiałem się, gdzie dodać je, tak żeby dało się ich używać, bo do tego właśnie jeszcze nie doszedłem. Gdzieś dzisiaj dodaję właśnie, wiesz, żeby je przerzucić sobie jakby, co nie? Że chcesz dodać te, co właśnie nie zostały użyte.
No ale to wpisujesz.
Nie wiem właśnie.
To sobie wpisujesz. Możesz, zobacz, bo tutaj jest jeszcze takie coś jak ten plusik. I dodajesz, nie? Tu sobie możesz wpisać co chcesz.
No,
I nie wiem, stary, patrz, krzaki. Krzak. Krzakiem.
no,
Przytnij krzakiem. I stary, tego nie ma w grze, a możesz sobie to dać i on powie. No zobacz.
4 prawy, 60. 5 prawy, 60. 6 lewy, przez szczyt, 60. 5 lewy, tylko przyciąć. Przytnij krzakiem.
Widzisz?
no, a, no tak. Tak, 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 tak.
Możesz sobie, stary, co jest w bazie, co jest niewykorzystane, możesz sobie tu wrzucić i wykorzystać.
No tylko, że właśnie, czekaj, no czekaj, ja sprawdzę to. Sprawdzę to, bo mówię, bo znalazłem folder, gdzie jest właśnie, jest wpisane, że nieużyte i jest na przykład ten, czekaj, właśnie zapierdalaj czy coś takiego, co nie?
To stary, no to przecież ja tu też mam, że ten, uważaj, bo tam zawsze jest hak lewo albo hak prawo.
Coś w tym stylu jest to porobione. No,
No to ja daję na przykład według mnie, mojego uznania, albo jeden, albo dwa w lewo bądź w prawo i na przykład uważaj zajebiście wąski. Albo zajebiście wąski, trzymaj się prawej albo lewej.
no, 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 no. No,
Stary, i to wszystko działa, nie?
okej.
Tam jest zapierdala, ja wiem, bo ja też widziałem.
No, no właśnie, właśnie, nie? Właśnie muszę to.
Także to jest zajebista opcja, naprawdę.
Czekaj.
I to jest bardzo proste, stary. Tylko że czym bardziej gęsty robisz ten opis, tym więcej czasu to pochłania, nie? Ale ogólnie rzecz biorąc, czekaj, sobie zobaczę.
No tak.
4 prawy, 60. 5 prawy, 60. 6 lewy, przez szczyt, 60. 5 lewy, przyciąć.
A ten 5 lewy przyciąć to można dać trochę później. Bo będzie i tak mi szybciej mówił. Tutaj będziesz miał też, jak na przykład będziesz chciał zapisać, bo często jest tak, że jest D, samo D, ja już to wyrzucałem, bo mi nie chciało zapisać.
No, no. Mhm.
On na czerwono ci wszystkie rzeczy, które są zbędne jakby, a nie potrzebuje tego zapisywać, bo ja tak rozumiem przynajmniej, że ten program nie zapisuje zbędnych rzeczy, żeby kilogramów, kilobajtów, żeby nie tworzyć sztucznych, nie?
No, no, no.
To D to jest dystans i sobie możesz wpisać D, nie wiem, 150, 170, a czasami jest tak, że jest zwykłe D i nic nie ma, nie? I on ci to podkreśli na czerwono, żeby to później powyrzucać. I wtedy sobie będziesz mógł normalnie zapisać, nie?
Okej.
Dobra, spoko.
Bo ja tu dużo powyrzucałem, stary, jakieś dystanse, nie wiadomo po co 30, kurwa, to przecież widać od razu, co jest zaraz za zakrętem, nie?
No tak, no.
No bez przesady.
No nie, no jak jest, tak, no tak jest takie, wiesz, tam 34, no to spoko, tak jak już tak 150, tam 200, to fajnie wiedzieć, co nie, że można cisnąć sobie.
Ta. I tutaj też była na przykład szykana i było dwa w prawo, ostry, trzy lewo, chłopie, napierdolone tego, ja dałem tylko uważaj.
Mhm.
Szykana od lewej i chuj, stary. I to wystarczy, kurwa. A tu było tak napierdolone, człowieku, tych kurwa komend, że ja pierdolę, nie?
No tak, no tak, tak, tak. Mhm. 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 Dobre, dobre. Muszę znaleźć, co to było. O, jest, no, not you, use it, no jest. Banery, drzewa, kamień,
No,
kratki, nie wypuszczaj.
możesz sobie to dodawać, stary, nie?
No właśnie.
Ja nie wypuszczaj też używałem dwa razy, żeby, bo był taki nawrót, że <clears throat> jak go za późno weźmiesz, to wpadniesz w rów. No to dałem, że właśnie ten. Bo możesz dać albo trzymaj się lewej, albo właśnie nie wypuść, bo to zależy, jak to rozumie, nie?
No, no.
No ale no nie wypuszczaj to też jest takie coś, żeby po prostu trzymać się tej strony, od której jest zakręt, nie?
Mhm. No, to jest strony, no, no. Mhm.
No mówię, bardzo proste ogólnie. I pierwszy raz wiadomo, że jest, wiesz, najgorzej, ale jak już wiesz, co.
No, spoko. No tak, jak się już załapie, o co chodzi, no to wiadomo, to już leci.
Te.
Spoko, spoko.
No, bo tutaj jest, widzisz, na przykład jeden lewo, a tu wcześniej był hak, hak lewy. I on, stary, w ogóle tu był, w tym miejscu.
No, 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 no.
No to kurwa, jak on ci ma powiedzieć?
Aha.
No bez sensu w chuj, stary. Ja to i tak muszę teraz przesunąć trochę, ale bez przesady, bo to tak było porobione jakoś dziwnie, że.
No tak.
No ja na przykład z tym opisem, który zrobiłem, to poprawiłem dzisiaj sobie czas, przejechałem chyba 5 razy i poprawiłem, stary, tutaj czas o 28 sekund.
No. No, no to kurde.
Bo byłem kurwa 700 któryś czy 800, teraz jestem chyba 290, ale bo tam jest taki szutrowy szajs, ja to muszę po prostu opanować, bo z opisu to już ci nic nie da, to już trzeba pojeździć i wiesz, i po prostu się wczuć.
Mhm.
No bo na tych pierwszych dwóch splitach to do 70 miejsca dochodziłem, nie? No ale później już jest różnie, ale stary, no mówię ci, no dużo można sobie ułatwić, nie?
No, no to
Bo jak jest opis dobrze zrobiony, to przynajmniej wiesz, na co cię czeka, nie? A nie, że.
No tak, no właśnie. To jest, nie, no to dobra, dobra sprawa. Oczywiście.
Bo ja właśnie tak myślałem, że ty przyjdziesz, ale mówię, że jest koło 10, może chłopak dzisiaj już sobie dał spokój, albo z dziewczynami siedzi. Mówię, dobra, nic się nie odzywam, jak będzie, to będzie.
Nie, jeszcze wiesz, chwilę posiedzieliśmy, odpaliłem i zacząłem się bawić właśnie coś szukać w tych plikach i patrzę właśnie włączę tego streama, mówię, dobra, no to odpalam.
Aha. <laughs>
No dobra, tak.
Bo tu też stary był dziwaczny dziwaczny opis, bo tam jest taki zakręt, że jest w lewo, jest widać, że kawałeczek jest dziubnięty po trawie, że lekko przyciąć.
No,
I to przechodziło od razu w takie, no to był praktycznie jeden zakręt, ale <coughs> przechodziło w takie mocne cięcie przy wyjściu i normalnie stary jest, że widzisz, tutaj jest six left, ale to jest, bo tutaj jakoś dziwnie zrobili, że jak jest 6 lewy, to tutaj jest 5 lewy, nie? Jest jakby o jedno niżej.
mhm.
No ale jest, 5 lewy, przytnij wyjście. I stary idealnie jest tak, że wyjeżdżasz i akurat potrafi, wjedziesz na trawę, tylko tam za blisko też nie można, bo są kamienie, ale akurat je widać. I to ma sens, bo tak jakbyś jechał po samym asfalcie, to tam dużo tracisz, nie?
No tak. No czekaj, ale nie widzi mi ty. Okej. Nie, no to nie mam tego. Nie mogę, jakby nie, jakbym nie miał całej bazy tych, wiesz, tak, że jakby gdzieś się dodawało jeszcze, żeby je wyszukać, nie? Tak jak właśnie tutaj wpisywałeś, nie?
Ale to musisz wiedzieć, jak one się nazywają, stary.
No ale to mam odpalone, tylko właśnie, no, tylko że mam pliki audio, nie?
No.
I teraz pytanie, jak się one nazywają jako.
A czego szukasz?
No nie, na przykład, żeby dodać właśnie na przykład tutaj ostrożnie na przykład, nie? Bo jest na przykład, nie, że nie ostrożnie, tylko na przykład jest powiedzmy kamień. Na przykład dodać kamień.
To wpisz cary albo car i będzie po polsku ten. To będzie ostrożnie. Albo wpisz osty, OST i już będzie też ostrożnie. Ja ci zaraz, zresztą poczekaj chwilkę, ja zaraz też jeszcze popatrzę. Ja tylko chcę to wszystko poprzesuwać, wiesz, bo.
A dobra, czyli okej, czyli to jest jakoś tak, że. No dobra, no ale gdzieś powinno być, wiesz, gdzieś powinno być jakby plik tekstowy, który właśnie ci mu mówi, gdzie co się pod czym kryje, co nie? Tak właśnie jak mówisz, że tak,
A to już, Mario, musisz po prostu z programem się obyć i wiesz, mniej więcej pamiętać, bo ja nie wiem, jak to jest, oni nie zrobili, bo ten gościu pokazywał, jak zrobisz własne pliki,
no, no.
to nie musisz ich przypisywać do tego, co jest, Wiesz, że bo teraz jest tak zrobione, że podmieniasz pliki w RBR-ze, on nie podmienia ich tak doskonale i całkowicie, bo widzisz, po angielsku też są, tylko że jakby je po prostu równa, że załóżmy, nie wiem, 4L, czyli for left, to się równa 4 lewy po polsku.
Mhm. Tak, tak. No, no, no właśnie.
I wpisując albo polską komendę, albo angielską, no to on ci to znajdzie. A jakbyś zrobił swój własny folder, to tylko klikasz ze swojego folderu, żebyś korzystał i wtedy już wiesz, co jak nazwałeś, nie?
No właśnie, ale jak wpisuję jakby polską, to tego nie ma. Nie?
Ale co wpisujesz?
Jak, no powiedzmy baner na przykład. No nie będzie, żeby cokolwiek z tego właśnie, z tych nieużywanych.
A jest tam banner?
Jest, właśnie tych nieużywanych. Nie?
No byś musiał jeszcze wiedzieć, jak to się nazywa po angielsku, na przykład.
No właśnie, tylko że gdzieś musi być schowana tutaj taka, wiesz, że program wie, przypisuje jedno do drugiego. Że to jest nazwa pliku jest z tego audio jest banner, co nie? A jak jest właśnie przypisana w angielskim, bo na przykład tutaj do tego głównego to znalazłem to. Że te, co są używane, to mam. Mam to.
Czekaj, ja zaraz mówię ci, ja zaraz ten, zaraz ci poszukam, postaram się pomóc, tylko ja tu muszę poprzesuwać. I zaraz będziemy się bawić.
No.
Dobra. No bo zobacz, tu jest na przykład długa prosta, tylko że w sumie tu jest 100 metrów.
Mhm.
Ale dobra, niech se będzie. Dodamy tutaj, tu, dobra.
Widzisz, tu masz na przykład zajebiście, za drzewkami duża hopa, za wodą, za drugim drzewkiem, za znakiem, za hopa. Tylko ja chcę, gdzie tu jest zapierdalaj? Za bramą, za szczytem, za beczki.
Ale widzisz, to by jakbyś tu jest rzeczywiście no więcej w ogóle tego.
Bo może ty tam źle zrobiłeś, że tym programem wrzuciłeś tam kilka tych, wiesz? Bo ja tylko mam tego właśnie Maćka. A ty możesz mieć z pięciu, załóżmy, czy tam z czterech, co wszystko ten i może ci, wiesz, nie wie po prostu, jak to zrobić.
No, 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 no. A czekaj, może zrobię to inaczej, może się wywalę.
A weź Mario, zobacz tam, jak możesz, czy jest zapierdalaj, bo ja już nie pamiętam, chyba że to jest jakoś inaczej nazwane.
No, no, czekaj, jest.
Wewnątrz, w pobliżu, przy, za, ścieżka, shooter, dobrze, śmiało.
Ten. Jest zajebiście.
A, no to nie, ale jest przyspieszaj śmiało na przykład, nie? Nie trzymaj, wypuszczaj. Jest stary nawet brak przyczepności, przyczepność, dobra przyczepność, zewnątrz, szeroko, dla, przez, bez, za, jest w chuj, naprawdę.
No, no. O, jest podbija na wyjściu.
Tak, jest.
No i to jest dobre, kurwa.
Gruz, stary, jest na przykład ten, syf, że jak są jakieś kamienie albo błoto, to możesz dodać, że jest syf i żeby, wiesz, uważać, bo może być ślisko.
No, no.
Jest w chuj, naprawdę.
No właśnie.
Przytnij krzakiem, <laughs> kurwa.
No, no.
Bardzo wybija duży syf, tylko przyciąć, szczyt lewa, tylko przyciąć też już dawałem, bo tam było takie...
Teraz jest kaszel. <laughs> Kurwa.
No. Jest, za baner na przykład, wiesz? Za barierkę, od znaku.
No ja mam baner. Baner mam. Czekaj, usunę z tym moim programem właśnie, zobaczymy, jak to baner.
No poczekaj, czy ja mam baner? Za przed skarpa, osuwisko.
No, sam baner.
No jest. Mam. Wpisałem B i jest baner.
To puść, jak brzmi to? Okay.
No, tylko kurwa, to będzie daleko w chuj.
Zobaczę.
To jest, ja wiem ile to jest, kurwa, gdzieś połowa tego. To później to zrobimy, wiesz?
No, no, dobra.
Ja to wypierdolę i damy na początku, bo tak to
No, no, swój, swój.
będziemy czekać pół dnia, żeby powiedział baner, <laughs> kurwa.
No wiem, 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 bez sensu, masz rację. <laughs> Nie, nie.
No tutaj masz 6 prawo ten, na szutr.
Mhm.
Trzymaj prawą. I możliwy wyskok. Czekaj, to będzie jeszcze później.
Nie wiem, czy jak usuń to tak i to usuwa?
Delete i usuwa, tylko musisz mieć cały pas.
No nie, ale wiesz, tylko że ja mam jak tym, wiesz, w tym programie, tak jakby usunąłem teraz tego, wiesz, tego pilota i chcę zobaczyć, czy te pliki tekstowe dalej, znaczy te głosowe dalej są tutaj, czy one zostały usunięte.
Dalej są. Aha, ty mówisz o tym, o folderach w grze, tak? To musiałbyś, Mario, wejść i zobaczyć.
Tak.
Bo jak są dalej te foldery, to usunie sam po prostu i on nie będzie mógł z tego korzystać, nie?
No właśnie, właśnie. Niby są, tak, ale też właśnie nie wszystko.
Dobra, ja już tu później, kurwa, chyba nie dużo robiłem. Dobra, zapiszemy tak jak jest. Bo tutaj, Mario, też na przykład jak zapisujesz, to nie tu, bo możesz, znaczy, no ja już mogę, bo to jest, a nie, tu jest save pace note as, ale tutaj, żeby nie zapisywać.
No, no.
Bo to jest save offset i chuj, stary, i później stracisz to, co miałeś, kurwa, oryginalnie, nie?
Aha, okej.
No. Tak, okej. No i dobra, to ci pokażę na samym początku, gdzie tu jest 60 i tutaj dodamy. I co tam chciałeś? Brama, tak? Czy co tam było?
Baner, baner, baner.
Banner.
Na przykład baner, jak to wiesz? Zastanawiam się, czy to jest to samo.
No masz baner. Ciach, no i słuchaj.
4 prawy, 60, baner. 5 prawy.
Słyszał?
No, no, to samo. To samo jest. Czyli dobra. Okej. Okej, okej.
Bo tu w ogóle, Mario, ten, można sobie wrzucić swoją powtórkę z tym wideo
No, no.
i wtedy sobie bardziej na przykład możesz ten dopasować, nie? Bo tutaj on wolniutko jedzie i nie wiadomo, jak on tam będzie pierdolił, a jak jedziesz szybko, to sobie można dostosować, wiesz, już pod to no dokładnie w którym punkcie, bo mówię, ja teraz tak zrobiłem, wydawało mi się, że dobrze, ale z tym, co jest wyprzedzenie u mnie pilota, no to już za szybko dużo mówił, nie?
Mhm.
Dobra, ja wyłączam. Chyba wystarczy tyle, no kurde. <laughs> Chyba.
No.